Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewy psie królą i budzą ze snu.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Wojciech Jankowski. Jesień, mamy już jesień, już nie ma co się oszukiwać, nawet jeżeli któregoś dnia pogoda się przez chwilę zrobi ładna, a wczoraj w Przemyślu była właśnie ładna, taka złota polska jesień, to czasami przychodzi już ta inna jesień i trzeba wrócić do starych nawyków jesiennych, a moje nawyki to takie, że trzeba wypić herbatę z imbirem przed audycją, bo gardziołko zaczyna nawalać. Ale mamy nadzieję, że dzisiaj bez imbiru dotrwamy te kilkanaście minut do końca audycji. Studio Lwów, Wojciech Jankowski, witam Państwa serdecznie. Andrzej Borysewicz realizuje audycję. Jest to audycja, o czym Państwo stali słuchacze doskonale wiedzą, a Radio Wnet jest słuchane już w tylu miejscach, że chyba rzeczywiście z pamięci wszystkich nie wymienię. Jest to audycja przygotowana przez redakcję Kuriera Galicyjskiego. Przed chwilą na antenie Radia Wnet wysłuchali Państwo serwisu sportowego i my w związku z tym nawiążemy również do tego. Zaczniemy od wiadomości sportowych. W Lwowie odbył się turniej z okazji odzyskania niepodległości, z okazji Dnia Niepodległości. Troszeczkę wcześniej, bo mamy to dopiero 11 listopada, a już teraz w październiku, ale widocznie pogoda była na tyle dobra jeszcze w ten weekend, że uznano, że to jest dobry moment. Odbył się taki turniej, może mini, może on nie był wielki, ale w każdym razie ten turniej wygrała Pogoń Lwów, grały cztery drużyny. Po wygranym meczu Andrzej Borysewicz rozmawiał z Markiem Horbaniem, prezesem klubu Pogoń Lwów.
Jesteśmy dzisiaj po turnieju dla roczników 2011-12. Cieszę się, że przybyły na nie fajne drużyny, pokazały fajny poziom rozrywkowy. Wczoraj również graliśmy turniej niepodległościowy dla roczników 2014-15. Także jak dziś Pogoń wywalczyła niespodziewanie pierwsze miejsce, więc cieszę się, że mamy tak znaczne sukcesy. Gratuluję naszym trenerom, którzy dobrze ćwiczą dzieci z naszej szkółki. Dziękuję za wsparcie Fundacji KGHM Polska Miedź, za to, że mogliśmy ten turniej dzisiaj przeprowadzić. Dziękuję Fundacji PGNiG za to, że nasi dzieci mogli występować dzisiaj w świetnych, bardzo pięknych, nowych strojach. Także dziękuję za współpracę Konsulatowi Generalnemu Rzeczypospolitej Polskiej, który objął patronat. No a także Kurierowi Galicyjskiemu, który co roku przybywa, udostępnia i poszerza informacje o naszej działalności.
Oczywiście Marek Horbań podziękował fundatorom i myślę, że należy im się. Fundacja PGNiG opłaciła stroje sportowe dla młodzieży, która ćwiczy w klubie Pogoń Lwów. Eldar Pedorenko realizuje naszą audycję w Warszawie, czuwa nad wszystkim, nie wymieniłem go na początku. Czasami zapominam o tym bidaku w Warszawie, który akurat siedzi i męczy się z nami, żeby wszystko było w porządku. A rzeczywiście to czasami jest nie lada wyzwanie, czasami trzeba połączyć się w odpowiednim momencie, wstrzelić co do sekundy, żeby nie było ciszy, bo jak wiemy, radio nie lubi ciszy. Ale my wracamy na boisko sportowe, bo tam jeszcze rozmawialiśmy z dziećmi, które chyba miały frajdę, niektóre tak, niektóre nie, bo widać, że mikrofon czasami młodych, mikrofon i kamera, bo ten materiał też będzie w TV Kurier Galicyjski oraz w magazynie, który nadajemy w TV Polonia, bo widać, że dzieci czasami były speszone, a czasami mówiły z taką dość dużą werbą na temat swojej działalności w Pogoni Lwów.
Aleksander Czepak. Chodzę na Pogoń już 4 lata i bardzo lubię piłkę nożną. Mamy trening 3 razy w tygodniu i dzisiaj mieliśmy mecz z bardzo fajnymi drużynami i trener bardzo, bardzo, bardzo dużo od nas wymaga. Ja stoję w obronie i to wymaga bardzo dużo treningu.
Darek Kowalski. Dzisiaj był turniej z okazji 103. rocznicy niepodległości Polski. Bardzo mi się to podobało. Uczestniczyłem we wszystkich meczach i przypuściłem zaledwie jedną bramkę.
Gram w Pogoni Lwów 2 lata. Gram dzisiaj w turnieju. Strzeliłem 2 bramki i najbardziej mi się podobało, że gramy w nowych strojach.
Tak mówiły dzieci, tak mówiła młodzież, która grała tego dnia w turnieju z okazji odzyskania niepodległości przez Polskę. Mamy to dopiero 11 listopada, ale to święto zostało tutaj obchodzone wcześniej. Tak było wtedy, w czasie tego turnieju. My w tej chwili już będziemy mówić ze sportu, przenosimy się do świata kultury. Jakiś czas temu we Lwowie odbył się przegląd, a właściwie festiwal teatrów Złoty Lew. Zawsze kojarzy mi się to bardziej z filmem niż z teatrem. Jest to duże wydarzenie organizowane przez Teatr Woskriesienia. Zaczyna się bardzo ciekawym spektaklem ulicznym, który przyciąga tłumy. Ludzie, którzy nawet teatrem się nie interesują, przychodzą, żeby popatrzeć. Również taki spektakl był przed operą na Prospekcie Swobody, czyli Wałach Hetmańskich, również był Ostatniego dnia, a w międzyczasie teatry z Lwowa, teatry z Ukrainy i w tym roku dwa teatry wystąpiły również z Polski. Wśród nich był teatr Wojtka Kowalskiego, tak się nazywa, Wojtka Kowalskiego, który przedstawił spektakl odwołujący się do literatury nie stąd właściwie, nie z tych terenów, ale ze Związku Sowieckiego, odwołujący się do pierwszych lat po rewolucji w Petersburgu. Co to było, jak publiczność to przyjęła i jak Wojciech Kowalski odebrał Lwów, w którym był po raz pierwszy. Proszę posłuchać. Dodam jeszcze, Teatr Wojtka Kowalskiego jest z Częstochowy.
Tą warstwę literacką uważam w teatrze za najistotniejszą, tym bardziej, że jakby nie patrzeć, uprawiam teatr słowa. Pierwszy raz w ogóle gramy to poza granicami Polski, no i właśnie na wschodzie. W ogóle śmieszna historia, bo dzisiaj gramy we Lwowie, a 9 października będziemy ten sam spektakl grać w Wilnie na dużym też takim międzynarodowym festiwalu monodramów, gdzie będą tylko monodramy. No fajnie, no, dla mnie to jest spełnienie marzeń, jak gdyby to, że ja mogę ludziom, refleksja jak refleksja, ale wnieść radość, wzruszenie, śmiech, bo dla mnie w teatrze ważne jest to, żeby ten widz przychodząc na spektakle, no wyszedł rozbawiony, ale też wyszedł, pomyślał. Nie lubię smutnych tematów, ciężkich, także no, uprawiam taki teatr, mam nadzieję, że radosny. Tym bardziej, że to było widać po reakcjach publiczności, nie?
Jaka jest różnica między reakcją w Polsce, bo ten spektakl był grany, a ukraińską tutaj?
Nie ma żadnej różnicy. Nie ma żadnej różnicy. Wydaje mi się, że tutaj chyba nawet bardziej spontanicznie publiczność reaguje. No cudownie, tak, fajnie. Nie ma różnicy, nie ma, nie.
A jak zostaliście zaproszeni na festiwal Złoty Lew?
<laughs> To jest w ogóle... Zadzwonił telefon, pan Krzysztof Dubiel zadzwonił, który tu wiem, że się opiekuje, nie wiem czy całym festiwalem, ale też Teatrem Woskriesienia. No i zaproponował i powiem ci, że było to dla nas bardzo miłe zaskoczenie. Zapytał się, czy gramy ten spektakl, czy moglibyśmy przyjechać, że jest taki taki termin. No i akurat wszystko się udało, jesteśmy. Także no, to jest spektakl, który gramy od 5 lat. Na najważniejszych festiwalach teatralnych w Polsce on zdobywał główne nagrody. Także od strony takiej medialnej ten Homosovieticus jest, no można powiedzieć, najbardziej uznanym ze spektakli, które do tej pory zrobiłem. No a że są piosenki Okudżawy i że to jest połączone z tekstami Zoszczenki, no taki był pomysł, żeby ta piosenka też w jakiś sposób korespondowała, żeby też troszeczkę dać odpocząć od tych historyjek teatralnych. No myślę, że Krzysztof wiedział, że to jest spektakl, który na pewno tutaj się będzie podobał i stąd to zaproszenie.
A czy Homo Sovieticus jeszcze w nas tkwi po tych wszystkich latach?
Tak, myślę, że tak. Tytuł w ogóle tego spektaklu bardzo długi, bo to jest Homo Sovieticus, czyli o praźródłach naszych zachowań. Coś tam jeszcze, coś tam już do końca nie pamiętam. W każdym bądź razie tak jest. To jest rzecz, która, znaczy w moim pokoleniu i pokoleniu po mnie na pewno tak. Nie wiem, jak to będzie wyglądało. Ja mam 15-letnią córkę, która w ogóle, no jak gdyby nie pamięta tamtych historii, prawda, systemowych. Może już nie, natomiast no jeszcze żyje bardzo dużo ludzi, którzy doskonale to przecież pamiętają. To przecież raptem ile to jest lat, kiedy coś, no gdzie ta transformacja ustrojowa jednak, prawda, przeszła.
A jak to jest dzisiaj? Można bez układów, znajomości <laughs> znaleźć pracę?
<clears throat> No i tutaj jest tak samo jak było. Proszę zauważyć, to jest tekst napisany w 1918 roku, czy 1920, czyli zaraz po rewolucji. Tak naprawdę w tym temacie, jeżeli chodzi o dobrze płatną pracę, to nic się nie zmieniło. Jak się nie ma protekcji albo stosunków organizacyjno-partyjnych, to ciężka sprawa. <laughs> No i to jest piękne. Proszę zobaczyć, minęło ponad 100 lat i cały czas to jest aktualne. No nie wiem jak u was tu na Ukrainie, ale myślę, że tak samo jak w Polsce, że to jest identyczna historia.
Dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
No ja również dziękuję pięknie za zaproszenie. Chciałem już tylko dodać, że jestem zakochany we Lwowie. Jestem tutaj po raz pierwszy i to miasto mnie totalnie urzekło. Chyba to jest drugie miasto poza Częstochową, w którym mógłbym żyć, ponieważ jest cudowne i na pewno jak tylko będę mógł, to tu będę wracał. Dziękuję.
Tak mówił Wojciech Kowalski po spektaklu Homo Sovieticus i proszę pamiętać, jak się nie ma stosunków partyjno-organizacyjnych, to ciężka sprawa. Tak w każdym razie było 100 lat temu, a jak twierdzi Wojciech Kowalski, również i teraz jest. Spektakl był oparty na twórczości Michaiła Zoszczenki, który tworzył w porewolucyjnej Rosji, mieszkał w Petersburgu, chociaż nazwisko miał właściwie ukraińskie, ale w Rosji wiele osób takie nazwiska nosi. Przeniesiemy się na chwilę znowu na stepy. Paweł Bobołowicz w swoich relacjach mówił o stepach Akermanu, więc niech Stasiuk przeczyta sonety, a zespół Hajdamaki niech zagra i zaśpiewa ukraińskie tłumaczenie.
Płynąłem na suchego przestwór oceanu. Wóz nurza się w zieloność.
Stepy Akermanu, Hajdamaki i Stasiuk. Wojciech Jankowski, dziękuję Państwu za uwagę. Andrzej Borysewicz realizował we Lwowie, a Eldar Pedorenko realizował w Warszawie i czuwał nad wszystkim. Do usłyszenia za tydzień w Studio Lwów.
Bo gdzie jeszcze ludziom tak dobrze jak tu? Tylko we Lwowie.
Gdzie śpiewem cię kolonii budzący snów.
Tylko we Lwowie.
Studio Lwów.
Projekt wspierany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą 2021. Projekt Profesjonalne Media na Ukrainie 2021-2022 realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Audycja wyraża jedynie poglądy autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów.